Cześć, to Pan Ziemniak i w dzisiejszym odcinku będziemy... Znaczy no, zaprezentuję wam moje, znaczy no skina, no wszystkie skiny tutaj mam. Pierwszy, no sorka, że tutaj macie taki dzyndzylek, czekajcie, no taki coś tutaj, sorka, ale może tego nie widzicie. No pierwszy, to jest mój skin. Pan Ziemniak. Pan Ziemniak, no lubię go. No to jest mój skin, dobra. Teraz przejdziemy do Kuba 1808. O, to jest Kuba 1808. No to jest jego skin. Czekajcie, zapomniałem. Dobra, brawa. Okej. Przejdźmy do kolejnego skina. To jest pan Śmietanka. Cześć. O, Śmietana, przywitaj się. No, to jest pan Śmietanka. No, jego kanał to pan Śmietanka chyba. No okej. Dobra, więc to było na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, czekajcie, jeszcze się z tego ustawię. Jeśli się spodobało, to klikajcie, to łapkujcie. No i to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę. No i cześć!